Dobra, kul, kurwa.
Pokaż cool memy, kurwa.
Cool memy, wchodzę już.
Witam pana upiora. Pięknie dzisiaj wyglądamy. A teraz osłucham twoje oko. Ziomek, co ty ćpiesz? Musisz jeszcze osłuchać jego ucho, bo widać, że źle słyszy.
<laughs>
Tak długo nic nie pisałem, żebyś się bardziej stęskniła. Wyszłam za mąż. Cztery miesiące temu rodziłam drugie. Chwali pięta. Albo ona mu się skarży na życie? Cześć, jesteś na kanale Coolne Memy i zapraszam Cię do oglądania porcji dobrego humoru, który na pewno przyda się każdemu.
Jak ona je komentuje, kurwa. <laughs>
W sumie nawet nie wiem, czy mam szczęście. Bardziej mnie zastanawia ta chodząca szafka na tylnym planie. Też chciałabym mieć taką szafkę. Wtedy by nie ja chodziła za ubraniami do jakiego pokoju, a ubrania po mieszkaniu chodziłyby do mnie. Before, after. Ten szampon sprawił, że nawet brwi mu się stały gęstsze. Po prostu uwielbiam typowe żarty taty. Żona. Muszę ci coś wyznać. Jestem w ciąży. Mąż. Miło mi cię poznać w ciąży, a ja jestem tata. Żona. Nie, nie jesteś. Hmm. Tata uważał siebie za mistrza żartów, aż w końcu znalazł się w sytuacji, kiedy uczeń przewyższył nauczyciela. Kiedy wyjeżdżasz do pracy do Niemiec, kiedy wpadasz do Polski na tydzień odwiedzić rodzinę. A co to za zdjęcie w ramce na drugim planie? Czyżby biedacy nie mają w co się ubrać i proszą tę panią o jej używane ubrania? Daria. Cześć wszystkim. Mam takie pytanie co do adresu wysyłki. Jak wpisać Dąbrowskiego po angielsku? Dabrowski? Mirek Waligórski. A jak mam wpisać swoje nazwisko? Mountain?
Idę siusiu, kurwa.
Ale mądre głowy się pozbierały. Elementarne rzeczy nie wiedzą. Jaka mountain, jeśli trzeba piramida? Za co można lubić zimę? Wszystkie owady zdychają. O, naprawdę? Nie wiedziałam o tym. Muszę koniecznie gdzieś kupić taką mądrą książkę. Jeśli ktoś zna adres księgarni, gdzie się ona sprzedaje, proszę napisać mi w komentarzu.
Ja pierdolę, jak ona komentuje te, te memy, to jest hit, kurwa.
dwudziestosiedmioletnia Amerykanka została pierwszą kobietą, która odwiedziła wszystkie kraje świata. Taka to pożyje. Ja to mogę sobie pozwolić najwyżej na podróże między pokojami po moim mieszkaniu. Ty przynajmniej masz mieszkanie. W dzisiejszych czasach, gdyby zwiedzała wszystkie kraje świata, to na długie życie raczej by nie mogła liczyć. Ma zakaz jedzenia w salonie oraz używania tabletów w kuchni. Dziś rozwalił system. Jeśli zamknąć drzwi między salonem a kuchnią na klucz, wtedy rozwali się system u tego rozwalacza systemów. Ptaszek powiedział: cześć samolociku. Samolocik odpowiedział: cześć ptaszku. Ptaszek powiedział: g g g Samolocik powiedział. Co? Nawet nie proś, nie będę tego powtarzała. Nick w grze. Nie mogę wymyśleć żadnego fajnego nicku w grze. Macie jakieś propozycje? Z góry dziękuję, pozdrawiam, Krzysztof. Tomek Loko. Może Krzysztof? Krzysztof. Nie, chcę coś bardziej magicznego. N cztery Krwiacz. Magiczny Krzysztof? Jeśli to nie pasuje, to ja proponuję różdżka. Już na pewno czegoś bardziej magicznego no nie ma.
<laughs> Ja się zaraz zesram, Marcin.
W powiedzeniu przyjaciół poznaje się w biedzie chodzi o to, że jak będziesz biedny, to twoja dziewczyna będzie chciała, żebyście zostali przyjaciółmi. No wreszcie zrozumiałam to powiedzenie. Dwadzieścia lat poświęciłam na poszukiwanie jego znaczenia. Kiedy dowiadujesz się, kto wydał całą kasę z mojego konta? To przez cały czas byłem ja, byłem ostatnią osobą, którą bym podejrzewał. Patryk ma kasę? I nawet własne konto? Ja nic podobnego nie mam. Życie się nie udało. Kiedy nie starczyło hajsu na drugie drzwi.
Biblet Hub.
Nie wiem, czy debil, czy geniusz. Prawdziwi geniusze zawsze pozostają nierozpoznani za życia. Więc jeśli twórca tych drzwi chce, żeby go nazywano geniuszem, a nie tym drugim, wie, co ma zrobić. Trzy miliony dolarów za szybą na przystanku
Ja pierdolę.
Co ona gada?
autobusowym. Jest to reklama jednej z firm produkującej szyby kuloodporne. Jeśli ją zbijesz, pieniądze są twoje. Proponuję to umiejscowić w jednym z polskich miast. Gwarantuję, że tutejsza pomysłowość zaskoczy pewnych siebie producentów.
Chciałem kupił kurwa kilogram trotylu i im to wypierdolił.
Nawet w to nie wątpię. Sama bym chciała spróbować zdziwić takich wspaniałych producentów. Młoda, szybko podaj mi tytuł jakiejś komedii.
No.
Twoje życie. A dobra jest? No taka średnia. Główny bohater to debil, ale siostrę ma niezłą. Oks to zaraz obczaję. Jeśli dotychczas nie obczaiłeś, to już za późno. Mam nadzieję, że udało mi się trochę was rozweselić.
Ale o co chodzi, że się zajebał?
Jeśli chcielibyście zobaczyć...
Podobają wam się cool memy, widzowie? Mnie to aż policzki bolą.
Ty, ale... <laughs>
Interesują mnie drzwi. To wspaniałe ma pan zainteresowania. Ja mam lepsze. Interesuję się po niemiecku. Czy zostaniesz matką moich dzieci? O, tak.
Co?
Okej. W takim razie teraz są twoje. Chłopiec jest.
Poczekaj.
Interesują o zgodę, a dopiero potem rzuć. To wspaniałe ma pan zainteresowania. Ja mam lepsze. Interesuję się po niemiecku.
Ona myślała, że... Nie wiem, co ona myślała, głupia jest.
Czy zostaniesz matką moich dzieci? Um, tak. Okej, w takim razie teraz są twoje. Chłopiec jest gejem, a córka chce zostać youtuberką. Radź sobie, pa. Szlachetny facet. Pierw zapytał o zgodę, a dopiero potem rzucił na tę milutką, po raz pierwszy widzianą kobietkę swoje problemy.
Mnie też bola policzki od krzywienia się stringę.
Cześć, jesteś na kanale Coolne Memy i zapraszam Cię do oglądania porcji dobrego humoru, który na pewno przyda się każdemu.
Ja pierdolę.
Tato, a czemu moi rówieśnicy są już w gimnazjum, a ja jeszcze w piątej klasie? Pij, nie wyobrażaj. Jeśli jeszcze kilka kieliszków, to już nie do piątej, a do trzeciej klasy pójdziesz, mądralu.
Nie wyobrażaj. Tu jest napisane pierdol, widzowie.
Kiedy robisz sobie dziesięć minut przerwy w nauce i nagle zajmuje to cały semestr.
Jak Japczan mówi, że ona jest głupia, to ile musi mieć I Q dwa?
Kiedyś chciałam zrobić sobie przerwę w pracy i ocknęłam się dopiero kilka dni później, gdy dostałam list o zwolnieniu. Co możesz zaoferować mojej córce? Ja. Memes. Pięknie dziękujemy, ale tego, gu-, to znaczy dobra, same mamy do sprzedaży. Czy wiesz, że ryby złowione i wypuszczone z powrotem opowiadają o porwaniu przez kosmitów i ich przyjaciele się od nich odwracają?
<laughs> Memes.
Ty niby skąd wiesz tę historię? Opowiedziała ci to ryba przyjaciel? W jakim szpitalu psychiatrycznym?
<laughs> Nie wiem, kurwa.
Miło się z nią pisze, porządna, bo się zakocham. Nie będę pisał do innych. Halina, czekaj, bo pięciu bolców do mnie pisze. Pierw śmieje się z bolców, a później płacze, że książę jej się nie trafił.
<laughs> No nie rozumiem.
Kiedy weźmiesz A P A P po upływie daty ważności.
Ona wie, co, ona wie, na czym polegają memy, czy nie?
Gdzie ja jestem? W krainie czarów, halucynacyjnych czarów. Kiedy babka bierze cię do odpowiedzi na lekcji, a ty nawet nie wiesz, jaki jest dziś dzień tygodnia. Uuu, trudne pytanie. To ten A P A P na pewno jeszcze działa. Wie pani, jak szybko pani jechała? Moje Snapchat selfie mówi, że dziewięćdziesiąt. Lol, dodaj mnie. Dowcipniasz z pana policjanta. Żegnaj, okrutny świecie. Witaj, krótkie, kolorowe błyśnięcie. Kiedy tylko jedna osoba w klasie odrobi pracę domową i wszyscy od niej spisują. Z czego to oni mają pracę domową o znaczku Adidasa? Na sto procent myślę o tej miłej koleżance Paulinie. Czy jeśli ściągnę film będąc na Bahamach, to zostanę piratem z Karaibów?
<laughs>
Jeśli jeszcze założysz chustkę na głowę i namalujesz oczy, na pewno. Mówiłem ci dziś, że ładnie wyglądasz? Nie. I słusznie. Uśmiechasz się tymi sztucznymi zębami, dziadku, po raz ostatni. Po tym żarcie będziesz musiał wstawiać nowe. Jak jestem w Szkocji, to nigdy nie wiem, która toaleta jest dla mężczyzn. Po co iść do toalety do Szkocji? Czyżby w domu nie masz? Stary, mam wspaniałe wieści. Ja też mam trzy kilo amfy, będę bogaty. Zdałem egzamin, będę gliniarzem. To była ostatnia rozmowa przyjaciół. Zamknij jedno oko i spójrz na obrazek z nad gniazda ładowania telefonu. To zupełnie nie kumam. Próbowałam i nic mi nie wyszło. Kto wie, o co tu chodzi? Bardzo proszę napisać mi w komentarzu.
To po co dodała?
Debil zablokował wyjazd z remizy. piętnaście minut później. Tylko tak można ich czemuś nauczyć. Kiedy jedziesz gdzieś z mamą i pytasz, czy wjedziecie do McDonalda, a ona o dziwo się zgadza. Ja się tak cieszę, gdy mąż zgadza zabrać mnie ze sobą na zewnątrz.
<laughs>
Zrobić coś z niczego. Z pustego i salonu nie naleję.
Kokona, widzowie, kokona na czacie.
Z gówna bicza nie ukręcisz. Nie próbowałeś?
<laughs>
Sprawdź trzy ostatnie cyfry swojego numeru telefonu i dowiesz się, czego potrzebujesz do szczęścia. Koniecznie skomentuj swoje składniki.
Ja potrzebuję dwóch przyjaciół i snu.
Mi brakuje snu, zakupów i muzyki. Kto też tak ma?
Ja potrzebuję...
Łapka w górę. Fani herbaty. Kawa jest okropna, ja piję tylko najlepsze liście herbaty.
Chuj, nie wiem.
Kawosze. Herbata to tylko woda smakowa. Dorośli piją kawę, pijący kakao. Czasami dodaję tęczowe posypki. Ja czasami mieszam kawę z kakao. Kochani, najlepsze połączenie. Polecam. Kiedy googlujesz jedno pytanie z testu, który zadała ci nauczycielka i znajdujesz cały test z rozwiązaniami. Teraz to możecie googlować. Wcześniej no nie było tego Google'a. Jak ludzie żyli? Nie rozumiem dotychczas. Mam nadzieję, że udało mi się trochę Was rozweselić.
Ale kulne memy. O kurwa.
Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej takich odcinków, zostawiacie kciuka w górę.
Ja się cieszę, jak mąż mnie zabierze na zewnątrz, kurwa.
Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.
<laughs> Jak mąż mnie wypuści, kurwa. Z piwnicy.
To co? Na razie przerwa od kulnych memów, co?
Nie, no wystarczy chyba dwa odcinki, bo...
Kulne memy z babcią.
Kto, kto powiedział, że nigdy nie ma dużo szczęścia? A kto powiedział, że tu jest dużo szczęścia? Jakaś jedna malutka przekąska. Jeśli powiesz, że dzisiaj widziałeś lepsze zdjęcie, nie uwierzę ci.
Ja pierdolę.
Jeśli te pieski niosą pudełko z Kinder Niespodzianką, w takim razie rzeczywiście lepszego zdjęcia nie widziałam.
<laughs>
Babciu, nie sądzisz, że mnie przekarmiłaś? Ja sądzę. Wystarczy ci tego? Cześć, jesteś na kanale Coolne Memy i zapraszam cię do
Oka niemiła szmata.
No.
oglądania porcji dobrego humoru, który na pewno przyda się każdemu.
A tamta typiara ma git.
Ludzie, nie widziałam was od trzech tygodni w lesie. Czy wszystko w porządku? Ktoś pisze. Trzy tygodnie nie jadł. Jacy świadomi sąsiedzi mieszkają obok tego misia. Od trzech tygodni przestrzegali zasad kwarantanny, nie wychodzili z domu. I wszystko na marno, bo teraz przyszedł głodny miś i wszystko albo wszystkich zje.
Wszystko na marno.
To uczucie, gdy twoje jedzenie zjada twoje jedzenie.
Not licked his.
A może ten kociak po prostu jest dalekowzroczny? Oddał małej myszce swoje mleko, by później zjeść tłustą, sytą mysz.
A wiesz, że kotów się nie karmi mlekiem, bo nie tolerują laktozy?
Ja mam zamiar posprzątać pokój. Ktoś.
No.
Posprzątaj pokój.
Wiem.
Ja. Teraz tego nie zrobię.
A to nie ty mi to powiedziałeś w sumie?
Zawsze znajdą się mądrale, które pokrzyżują plany.
<laughs> Może.
Mama. Coś mówi. Ja. Zdejmuję słuchawki. Mama. Milczy dwie minuty. Ja. Ponownie zakładam słuchawki. Mama. Dlaczego ignorujesz matkę? Bo chcę, żebyś mnie potarzała po podłodze.
Co kurwa?
Mini ciasteczka odchudzające. Wolę ciasteczka maxi grubiające.
<laughs> Jak ona...
Jeśli umierać, to niech spokoju.
<laughs> Ona przeczytała z błędem ortograficznym. <laughs> Potarzała. O kurwa. <laughs> Normalnie potarzała.
Nasto-
<laughs>
Ja nie zrozumiałem właśnie, o co chodzi.
No puszczaj, Japczan.
A, bo ty zatrzymałeś.
Na porcję humorku.
Nastoletni wnuk do babci. Wspaniale jest obudzić się sławnym. Babcia. Obudzić się już tego wystarczy. Dla tej pani urodzić się już było wystarczającą opcją.
Plus jeden dla babci. Ja pierdolę, co?
Disney. Potrzebujemy, żeby ludzie zrozumieli, gdzie jest wilk, a gdzie wilczyca.
Co ona mówi, kurwa?
Disney. Okej, wygląda na to, że się
<laughs>
<laughs> Ona jest pierdolnięta i to jest
udało. W Disney w ogóle same mądre ludzie
No.
tak kurwa pojebana.
pracują. Szkoda tylko, że nie umieją malować. Jak cię rozpoznam?
O, słyszysz, nie umieją malować.
Będę na czarnym B M W. Elegant. Kolor ubrań dopasowany do koloru samochodu, albo nawet odwrotnie. Problemy, oficerze?
O, widzisz? Tak to jest, typowa, typowa baba z, z zagranicy.
Myślę, że to ty masz problemy. Od tygodnia siedzisz w pudełku od lodówki.
B M W to od razu już miło powiedziała.
Nie chcesz pójść na spacer lub połowić myszy?
No.
Idziemy z chłopakami do pracy zdalnej. Tacy eleganccy i pieszo? Moglibyście poprosić pana na czarnym B M W, żeby was podwiózł. Kiedy rzuciłeś skarpetkę na kanapę, a ona zwisa w ten sposób. Osobiście ja nigdy nie rzucam skarpetki na kanapę. Specjalnie je rozwieszam w taki sposób. Żołnierzu. Tak, kapitanie. Nie widziałam cię na zajęciach z przebrania. Dziękuję, kapitanie. Ktoś pisze. Złamał system. No i mózg na pewno, kiedy wymyślał taką świetną wymówkę. Fanta od babci.
O kurwa, nie
Wolę kolę
<laughs>
mogę już powoli.
i bardzo bym chciał zobaczyć, jak wygląda kola od tej babci. Siniak. Boli, kiedy go dotykam. Ja. Dotykam go ponownie. Ja. Au! Mózg. Jeszcze raz. Bezlitosny ten mózg. Rozmawiam przez Skype'a z wodą, aby wiedzieć, kiedy się zagotuje, podczas gdy ja oglądam telewizję w innym pokoju. I to działa? Dlaczego wcześniej o tym nie wiedziała? Mam nadzieję, że udało mi się trochę Was rozweselić. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej takich odcinków,
Nie. Uff. To co, widzowie, jeszcze jeden odcinek kulnych memów?
Ty, ale to jest, to jest chyba Marcin nowe powiedzonko.
Jakie?
Ale kulnie.
<laughs> Ale cool, nie?
No.
<laughs>
Powiedzonko dobre.
Niepewnie powiedziałeś to na Japczana.
<laughs> No bo nie jestem jeszcze przygotowany. <laughs> Ale kulnie, fist!
Max Cool.
idąc do babci, wychodząc od babci. Jak ten okrągły koleś zmieścił się we drzwiach? Czy babcia karmiła go na ganku?
O, ale niemiła dla grubasów jest.
Dlaczego w Afryce nie ma aptek? Bo nie można brać leków na pusty żołądek.
I Marcin!
Ten przystojniak już zjadł kilka wesołych leków, że aż język od szczęścia wywiesił.
Jakie to żarty są.
Cześć, jesteś na kanale Coolne Memy i zapraszam Cię do oglądania porcji dobrego humoru, który na pewno przyda się każdemu.
Pytania na spotkaniach rodzinnych. Jak tam w szkole? Masz dziewczynę, chłopaka? Później jeszcze dodają się, czemu nie wyszłaś za mąż, kiedy pójdziesz pracować, czemu nie masz dzieci, a potem koło się powraca, jak twoje dzieci mają w szkole, czy mają dziewczynę, chłopaka. Poważniejszych tematów nie ma. Odrobienie pracy domowej po przyjściu ze szkoły.
Mnie zawsze stary pyta, czy schudłem, widzowie.
Odrabianie pracy domowej z rana przed lekcjami.
Przy rodzinnym stole.
Odrabianie pracy domowej na innych lekcjach. Odrabianie pracy domowej na lekcji, na którą jest zadana.
I mówi potem, że nie widać, że schudłem, jak mu odpowiadam, że tak.
Wymyślenie tekstu pracy domowej, kiedy nauczyciel każe czytać. Wmówienie nauczycielowi, że oddałeś pracę i to on ją zgubił. Robiliście kiedykolwiek jeden z tych punktów? Skomentujcie pod odcinkiem, który jest lub był waszym ulubionym sposobem na odrabianie lekcji. Kiedy używasz odświeżacza powietrza po sraniu i teraz śmierdzi jak coś niesmacznego w tropikach. Ten koleś również tak wygląda, jak to coś w tropikach.
<laughs> Ej! Czemu ona powiedziała, że gówno to jest coś niesmacznego? To jakby to wpierdalała. <laughs> Ja pierdolę. Nie, nie, nie. Znaczy, Marcin, ja pierdolę, dlaczego to zadałeś takie pytanie?
Strasznie mnie boli, kiedy to robię. Kiedy co pan robi?
Ty, poczekaj.
Żyję. W razie nie do tego lekarza pan przyszedł.
Co tam było?
No płacząca osoba, no.
Kiedy co pan robi?
Tylko że Luki to debil i on to od razu skojarzył.
Aha, Jezus, to nie jest rasistowskie, debile.
No nie wiem, a Luki jest rasistą, jak tak mu się skojarzyło.
Strasznie mnie boli, kiedy to robię. Kiedy co pan robi? Żyję. W takim razie nie do tego lekarza pan przyszedł. Trzeba do anatomopatologa. Kiedy widzisz szkolnego łobuza, ale nic ci nie może zrobić, bo jesteś z mamą. Chciałbym mieć taką mamę, żeby pójść z nią na spotkanie z dyrektorem biura. Zobaczylibyśmy wtedy, kto jest najgorszym pracownikiem. Memełe, a szo ja taki dziwny? Grzesiu, po prostu jedz grzecznie ten piach.
<laughs>
Dobła. No może niezbyt dobra. Już dojadłeś się, że zamieniłeś się w świnię. Może byś spróbował jakiś inny piach? No, córeczko, pokaż mi, jak się ładnie...
Jeszcze raz, sorry.
No może niezbyt dobra.
<laughs> Cicho.
Taki dziwny. Grzesiu.
Jeszcze raz.
Memełe, a szo ja taki dziwny? Grzesiu, po prostu jedz grzecznie ten piach. Dobła. No może niezbyt dobra. Już dojadłeś się, że zamieniłeś się w świnię. Może byś spróbował jakiś inny piach?
Co robimy, Japczan?
No, córeczko, pokaż mi, jak się ładnie nauczyłaś nazw miesięcy.
Nie wiem.
Sty, czeń, lu, ty, a dalej sama. Rzec, cień, aj, wiec, piec, pień, sień, nik, pat i dzień. Po jakiemu ta mała gada? Nie pamiętam takich miesięcy.
No oglądajmy to na razie.
Chiński? Proszę pani, ja się chyba w pani zakochałem.
Ale to już chyba ostatni odcinek, już wystarczy.
Przykro mi, Jasiu, ale ja nie lubię dzieci. A kto lubi? Będziemy uważali. Co jest z brodą tego Jasia?
<laughs>
Odpuścił ją, czy co?
Mamo, co to jest? Lista rzeczy, które miałam zrobić, a mi się nie udało. A co to jest aborcja? Starczy już tych pytań. Tak, chłopcze, w najciekawszym miejscu wyczerpałeś swój roczny limit pytań. Matka kazała mi odkurzyć. Puściłam na YouTube dźwięk odkurzacza. Weszła po pięciu minutach i powiedziała, że od razu lepiej jak się odkurzy.
<laughs> Ona robi, kurwa, filmiki dla dzieci w teorii.
Niech ta matka puści dźwięk smażącego się mięsa na patelni i nakarmi nim swą córcię.
No wiem.
Co ma wspólnego Bolesław Chrobry z pokojem dziecięcym?
Ale ono jest tak kurwa toksyczna typiara, że to jest chuj.
W obu przypadkach dziecko mieszka. W mianowniku i bierniku? Syn. Czy maszyny mogą mówić?
<laughs> Poczekaj, co tam było?
Tata. Oczywiście, że nie. Mama. Syn. Czy matka? W mianowniku i bierniku?
A, dobra.
Oczywiście, że nie. Mama. Kładź się już spać, synku. Syn. O, zmywarka zaczęła gadać. I ojciec bije go w rękę.
<laughs>
Trzeba mu dać w pysk, żeby więcej takich głupot nie gadał.
<laughs> Ja pierdolę.
Patrycja.
Co jest?
Mówcie sobie, że macie małpę.
Ja pierdolę.
Czekaj, daj zatrzymać.
Tego niedużo małp.
No ty zatrzymaj. Ale się wkurwiła Ukrainka.
Co jest kurwa?
Ja pierdolę, mąka jest.
Nie wiem, jaki to trzeba być.
Zapalmy papieroska.
Żyję jak rockstar, kapitan, ale nie Morgan. Jak łycha pijemy do dna, na vipach to nie ma końca, bo znów trasa i koncerty. O! <laughs> Czemu się puściło bagieta śpiewa delfina, to ty?
No, pomogłem.
Delfin przedstawia.
Dawaj.
Jezu Chryste.
Dawaj, bagieta.
Będzie trzeba, to trzeba. Sprzedam delfinowi wodę i będzie trzeba. Pójdę w ogień, jeśli będzie trzeba.
To co, gramy?
No.
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Sprzedam delfinowi wodę, jeśli będzie trzeba.
Tylko Marcin, żebyś nie wymiękał zaraz.
Pójdę w ogień, jeśli będzie
Jak to?
No bo ja muszę pójść do sklepu rowerowego, czy ja bym tak nie chciał spać do dwunastej chociaż.
trzeba. Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Zabić, ale z nimi posłam
Spoko.
Czy ty już wymiękasz?
na to drzwi.
Nie, ja jak, jak wymiękam.
Bo gierki się pytają, czy jest cimy. Zajcie, gdy mnie widzą, to drzwi Houdini.
To co, nawijam i smażę a capella?
Na mnie cały kraj.
Ej, ale była lepsza wersja.
Pójdę w ogień, jeśli będzie trzeba.
<laughs> Ale to nie ta akurat.
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba.
<laughs>
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Sprzedam delfinowi wodę, jeśli będzie trzeba. Pójdę w ogień, jeśli będzie trzeba. Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co
Mogę to zastopować?
Co?
będzie trzeba.
No, <laughs> możesz.
I chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość i nie mogę brać. I